Jedyne, o czym myślę, to moja kolejna ewolucja, kolejne lądowanie.
The only thing I think about is me constantly landing my tricks. So I don't think about nothing else, who's watching, who's around me.
Świat dookoła po prostu przestaje istnieć, jestem na, we własnej strefie.
I'm just in my own zone. The Herbalife product is flowing through my body, and uh, people are just like, wow, like how did you do that?
Produkty Herbalife przepływają przez moje ciało i ludzie się mnie pytają, jak to, nie jesteś zmęczony?
You're still not tired. You still wanna skate some more. I'm like, yeah, why not?
Czy chcesz dalej jeździć?
<laughs>
A ja mówię, czemu nie? Nazywam się Akeem Haynes, mam dwadzieścia dwa lata, jestem z Kalifornii i uprawiam zawodowo jazdę na deskorolce.
My name is Akeem Haynes. I'm twenty-two years old, Powder, California. I'm a professional skateboarder. I was living couch to couch, um, just wondering like, okay, where I'm gonna put myself at to where I can just skate and have a clear mind.
Wcześniej pętałem się po znajomych i myślałem, jak zrobić, żeby móc się totalnie poświęcić deskorolce.
My name is Terry Harden. I am an Herbalife distributor, but I also decided to open a nutrition club called N V Nutrition.
Nazywam się Terry Harden, jestem dystrybutorem Herbalife i postanowiłam otworzyć klub odżywiania się N V Nutrition.
Anyone and everybody can come in here and get a hug and a good shake.
Każdy może tu przyjść, uścisnąć kolegów i wypić koktajl.
Akeem comes to me.
Przyszedł do mnie Akeem, był bezdomny, wyrzuciła go rodzina.
He was homeless, you know, his family hadn't even turned him out. So he was a very angry person and trying very, very hard to stay positive, and it wasn't working.
Miał w sobie wiele gniewu i nie udawało mu się wyjść na prostą.
So in a, in a nutshell, I basically said, we have a brand new product.
Powiedziałam mu, mam, słuchaj, nowy produkt, niczego nie gwarantuję, ale dla mnie on jest genialny.
I can't make any guarantees, but for me, this product rocks. I can't imagine it's not gonna be good for you.
Nie wyobrażam sobie, żeby tobie też nie pomógł.
I have a lot of friends that are like, man, you look like a flamingo.
Moi przyjaciele mówią mi, jesteś jak flaming, super chudy, dlaczego?
You're super skinny. <laughs> Why are you so built? You look like you're getting ready for the Olympics or the <laughs> football league.
Wyglądasz, jakbyś wybierał się na olimpiadę albo grał w lidze piłkarskiej.
I'm like, no, man, I'm over here skating.
A ja mówię, nie, jeżdżę na deskorolce, a oni wyglądasz lepiej, masz więcej odwagi, wykonujesz bezbłędnie triki.
Like, you look more confident, you look more focused now. Like, you're landing on your tricks. Like, what's your secret? And then uh, I tell them, you know, you gotta get on the Herbalife product.
Masz jakiś sekret?
He dropped uh, percent of body fat and gained about four pounds of muscle.
A ja? Musicie spróbować produktów Herbalife. Pozbył się czterech procent tkanki tłuszczowej i nabrał dwa kilo tkanki mięśniowe.
And this is someone who had never, ever, ever been able to gain before.
To jest ktoś, komu nigdy to dotąd się nie udało.
And so once this happened for him, he began to dream again.
Ale jak mu się to udało, to zaczął na nowo marzyć.
But how I approach my training is uh, I wake up at six in the morning.
Mój trening wygląda tak. Wstaję o szóstej rano, trochę podnoszę ciężary, wypijam rypę
I get up, uh, pump a little weight. Um, I drink the Prepare, of course.
i koktajl H.
And um, I get me a nice uh, Herbalife shake. Just go out and just skate really hard after that.
Potem wychodzę i zaczynam ćwiczyć z deskorolką.
I, I just feel like the adrenaline rush.
Czuję taką falę adrenaliny, czuję się świetnie i myślę sobie, pora wziąć się do roboty, bo mam Herbalife.
I feel everything working. I'm just like, wow, okay, uh, it's time to do this. I got the Herbalife, I got the Prepare and the Prolong in me. Rebuild Endurance right after I um, skate.
Wypiłem Repair i Prolong.
And um, you know, thirty minutes afterwards, I wait, and then I'll take the Rebuild Strength. I'll take the Restore, and I just feel amazing.
A jak skończę, to wypiję Rebuild Endurance, a potem odczekam
My whole body just feels like it hasn't even skateboarded that day.
I think Akeem was very, very surprised that it was nutrition he needed more than exercise at the beginning.
trzydzieści minut i Rebuild Strength. I jeszcze Restore. Myślę, że na początku był bardzo zaskoczony, że potrzeba mu było właściwego odżywiania się bardziej niż ćwiczeń.
I think he was very surprised that something that was as simple as a shake was gonna be so life-changing for him.
Dziwił się, że coś tak prostego jak koktajl Herbalife może zmienić jego życie.
Herbalife has changed my life completely.
Herbalife zupełnie odmieniło moje życie.
Um, I have a lot more people turning their eyes, including more sponsors now.
Coraz więcej ludzi zwraca na mnie uwagę i mam sponsorów.
Um, I got sponsored by the skate shop called Anywhere Skate Shop.
Sponsoruje mnie sklep deskorolkowy N E jeden.
My name is Terry Davin. I'm the owner at Anyone skate shop.
Nazywam się Dave Babin, jestem właścicielem sklepu.
I saw Akeem riding at the skate shop a couple months ago, and he skates really hard, and all the kids look up to him.
Zauważyłem Akeema w naszym sklepie kilka miesięcy temu. Pracuje bardzo ciężko, inne dzieciaki czują do niego respekt.
I was telling my best friend, my business partner Nate, that uh, we really need to look into this guy and getting him to ride for the shop.
Więc powiedziałem mojemu przyjacielowi i współwłaścicielowi sklepu, Nate'owi, że musimy nakłonić tego chłopaka, żeby zaczął do nas, dla nas jeździć.
And uh, next thing you know, I saw him walking down the street, and I stopped him, and I asked him what size board he rides, and I gave him an A T five, and next thing you know, he's been on the team.
Spotkałem go na ulicy, dałem mu rolki. No i od tego momentu jest w naszej drużynie.
Well, every day he's skating hard. He comes in here early in the morning. He always has his shake with him.
Ciężko pracuje. Przychodzi wcześnie rano, ma zawsze ze sobą swój koktajl.
Kinda makes me jealous, and it just seems like he doesn't get tired.
Zacząłem mu zazdrościć, bo chłopak nigdy się nie męczy, traktuje i trenuje dłużej niż inni.
And you know, he's able to go a lot longer than the other kids over there, and he's just doing it every day.
Robi to codziennie.
You know, came to me with a vision of wanting to be a professional skateboarder.
Powiedział mi, że chce to uprawiać zawodowo.
So, you know, me being the team manager, I wanna, you know, make that happen as best as I can.
Jako menadżer drużyny czuję, że udało mi się to, żeby mu się udało jak najszybciej.
You know, he's just taking care of his body, and, and I think it means everything to him.
Dba o swoje ciało. To wiele dla niego znaczy.
My ultimate goal is to, in skateboarding is to be a very good spokesperson for children and uh, be a really good role model for them, and to just teach them the healthy living with uh, skateboarding and Herbalife.
Ważne w deskorolce jest to, że daje się przykład dzieciakom, że można nauczyć je zdrowego systemu życia z deskorolką i z Herbalife. To sport, który wymaga wielkiej sprawności. Jak się przewracasz, to rzeczywiście czujesz to uderzenie.
The toll that it takes on your body, uh, skateboarding is just, uh, when you fall, you, you feel that impact, you can feel that boom, you just like, oh, like you can feel all your muscles and everything just vibrating.
Bum! Czujesz, jak wszystkie mięśnie i całe ciało wibrują. Odkąd zacząłem brać produkty Herbalife, przewrotki nie są już takie straszne.
Um, with the Herbalife products, when I, when I fall now, I'm just like, whoop, I bounce back up, do a little cartwheel.
Podnoszę się, robię cartwheel i jestem gotów do akcji non-stop codziennie jako dwudziestoczterogodzinny atleta.
So then I'm just ready to skate every single day, nonstop, as a twenty-four athlete.